Wszystkie powierzchnie na Connected TV, które w tym momencie są dostępne, a jest ich multum, bo jak już powiedzieliśmy, jest fragmentaryzacja bardzo duża, ale w naszych narzędziach, które wykorzystujemy do planowania, mamy też dane i dane to są właśnie na bazie geo, ponieważ jest to taki jeden mianownik, jeden wspólny mianownik dla szeregu tych różnych aplikacji, dla szeregu różnych rozwiązań addressable, które jesteśmy w stanie na polskim rynku jakby wykorzystać. I dzięki tym danym geo możemy spójnie targetować kampanię na każdej z nich. I te dane geo schodzą już do poziomu kodu pocztowego, więc jesteśmy w stanie określić dzięki dostawcom danych i różnym źródłom, kto mieszka na danym kodzie pocztowym, na co wydaje pieniądze, jakie ma zwyczaje, jeżeli chodzi o przemieszczanie się, jak się jego telefon przemieszcza, na co wydaje swoje ciężko zarobione pieniądze, więc co robi w internecie. I tak naprawdę jesteśmy w stanie określić, które kody pocztowe mają nadreprezentację danego zjawiska i tylko tam wyświetlić tą kampanię na Connected TV, na tych wszystkich aplikacjach, które mamy.